Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski. Cześć ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Miły, a to jest kolejny odcinek z Terrarii. Ziomeczki, w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, jesteśmy w biomie grzybowym, bo w dzisiejszym odcinku chcę razem z wami bić naszego jednego z ostatnich bossów w Terrarii, którym jest oczywiście Duke Fishron, a do niego potrzebujemy Truffle Worma, którego już tutaj po lewej stronie ekranu widzę. Szczerze powiedziawszy, tylko go trzeba bardzo szybko złapać, z tego co wiem, bo on ucieka i musimy to zrobić teraz na speedzie. No mam bagneta ze sobą. Czy nam się to uda? No, mam nadzieję. Zniknął. Fuck. Przeciwnicy. Tam jest kolejny. Dobra, idziemy spróbować. No pierwszy raz to robię, także może być trochę, no, problem, że tak powiem. No, ale zobaczymy zaraz. Tylko żeby mnie tu nic nie atakowało, no. Dobra, zbijamy tam. Jest! Mamy! Tak jest! Mamy Truffle Worma. Teraz, no tak naprawdę to chciałbym ich mieć trochę więcej, tych wormów, że jakby nam się nie udało go zabić, to będziemy go bić jeszcze raz. No i jak widzicie też, jak możecie zobaczyć, mm, mam już Shroomite Armor, który zrobiłem zbierając bardzo dużą ilość grzybów z naszego biomu, który stworzyłem koło domku. Mam też także Ranger Emblem, który zdobyłem z Wall of Flesha, którego znowu biłem, tak, tak właśnie widzieliście przed chwilą, że pojawił się Guide, a pojawił się on dlatego właśnie, że, że biłem naszego mm, Wall of Flesha po raz kolejny. E, no dobra, tutaj ten <laughs> biom grzybowy nie jest za duży, szczerze powiedziawszy. Mogę go już drugi raz nie znaleźć tutaj. To jest trochę lipa. Kurde. No dobra, ale trzeba jeszcze zobaczyć. On się świeci, także dosyć łatwo go można zauważyć. Ale wkurzają mnie te biomy, to znaczy te, te moby z tej dżunglowej... Kurde. Z tego dżunglowego biomu. Nie wiem, czy więcej ich znajdę. No i też y, raczej chcielibyśmy, żeby wyleciał nam Flairon od razu, żeby no najle- najlepsza broń jaka jest. No i żeby nam się udało w jakiś tam sposób łatwo później te eventy pokonać. Oczywiście wiecie, o które mi chodzi. Pumpkin i Frost coś tam Moon. Także no to będą nasze dwa ostatnie, w sumie ostatnie trzy odcinki prawdopodobnie nam zostały, no chyba że zrobimy jakieś jeszcze podsumowanie, końcówkę i też za niedługo mam tysiąc subskrypcji, już jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, przed chwilą sprawdzałem, no i szykuje się chyba jakiś konkursik, ale to jeszcze zobaczymy. No i co? Gdzie jest nasz...
Nasz kolejny. Gdzie jest nasz kolejny? No, jak się on nazywa? Truffle Worm. Może już go nie być, wiecie? Drugi raz. Chyba że na razie pójdziemy go bić, a w najgorszym wypadku, ja jeśli by mi się nie udało go zabić, to znajdę jeszcze raz, później przylecę. Chyba tak, ziomeczki, zrobimy, także jak na razie robimy cięcie i no, widzimy się za chwileczkę. Siemano ziomeczki, jesteśmy już po cie-, jestem już po cięciu i jesteśmy na naszym oceanie. I tak jak już mówiłem, będziemy bić naszego Duke Fishrona za pomocą Gravitation Potion. Uwaga, potka, której nienawidzę, ale mam nadzieję, że nie będzie większego problemu, także nie owijając bawełny, rzucamy naszego Truffle Worma za pomocą wędki do wody. Uwaga, zaraz powinno zabrać i lecimy z nim w lewo i będziemy go bić w powietrzu. No i dobra, jest. Uciekamy. Także mam nadzieję, że nam się to uda. Ten gościu mnie wkurza. Znowu te bąbelki puszcza. Ja takie puszczałem, jak miałem cztery lata, kurde. Dobra, mamy pustynię. Strzelamy gówno. Musimy dać radę, nie ma opcji. Strzelam, strzelam, strzelam. Dobra. Damy radę. O kurde, dungeon. Tam Głajce siedzi, bo pamiętacie, robiliśmy kiedyś domek <laughs> przy tym, przy dungeonie, że jak będziemy ginąć, to będziemy tam spawnować. Ale dobra, e, teraz tak, mamy dwadzieścia procent szansy na to, że wyleci nam Flyron, e, którego tak naprawdę bardzo potrzebujemy, żeby nam łatwiej było e, eventy pokonać, e, przejść. Mam nadzieję, że nam się to uda wydropić, a jak nie, to znowu będzie trzeba go bić kolejny raz. No ale cóż, takie jest życie ulicznego gangstera. Strzelamy. Dobra, mamy corruption. Ile już masz H P, synek? Ile ty już masz H P? Aj, zasłania mi tam trochę nagrywanie. O, latająca wyspa. No, chodź, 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 chodź. czterdzieści tysięcy, wow, trochę żeśmy mu już ujechali. Dobra, mamy drzewo. Uciekam, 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 uciekam gnojkowi. Wow, trochę mnie sfokusował teraz. Pieprzone.
What the fuck?
What? Co? To? Skąd ty się tu wziąłeś, Mangetsu?
<laughs> Siema. Nic, po prostu robiłem sobie platformę tutaj, kurczę, żeby bić Duke Fishrona na odcinku, a tu, kurczę, wyleciałeś mi z nim.
Siema. No co ty gadasz?
<laughs> Ale jaja.
Ale jaja, stary. No niesamowite. Trochę go już ujechałem, wiesz? Pomożesz mi, mam nadzieję.
Spoko, spoko, za chwilę druga forma, dwadzieścia pięć tysięcy.
O, spoko.
Jedziemy go.
Dajemy radę. Kurde, trzeba wrócić.
Uwaga, uwaga, przemienia się. Będę blisko niego, żeby, żeby, żeby się nie tam nie zeszmacił czy coś.
Dobra. Dobra, bądź. Dobra.
Uważaj na bąble. Ej, on biegnie za tobą, uważaj.
No właśnie, biegnie za mną, muszę uważać. Wypiję sobie potka. Kurde, strzela ostro dosyć. Stary, damy radę?
Nie wiem, trzeba będzie zobaczyć.
Ej, pomóż mi.
Ale lejemy, lejemy, już maloła.
Ej, ej, ej. Kurde, cisnę, ale dawaj, pomóż.
Ciśniesz go tam? O!
Jeszcze ma dziesięć ka, dziesięć ka stary ma.
Ty, ja padam.
Damy radę.
Dobra, to, to lejemy, lejemy, lejemy. Dawaj, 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 ciśnij go, ja go od tyłu.
Jeb tam, zginąłem. Jeszcze ma trochę, no dasz radę.
Dam radę, wierzę. siedem tysięcy.
Nie. I co?
Dobra, dobra. Już ma...
Tylko żeby nie zniknął, no.
Nie znika, nie znika, wszystko ok. Pod kontrolą, trzy tysiące.
Idę szybko.
Dwa tysiące.
Idę.
Dawaj tutaj, dawaj, dawaj.
Lecę, lecę. Nie zniknął?
Ma dwieście H P.
Dobra, dasz radę?
dwieście. Dam radę, ale chodź tu.
Idę. Jestem, jestem, słyszę już odgłosy.
Dawaj, dobijamy go. Jest!
Jest! Tak, stary! Udało się!
Wypadł ci, wypadł ci tsunami. Ty!
No mam. Co to jest? Co to jest tsunami?
To jest taki zarąbisty łuk, który ci pięcioma strzałami strzela.
sto dwadzieścia dwa damage'a ma. Nie.
Spróbuj se, masz jakieś strzały tutaj przy sobie?
Nie, nie ma strzał, kurde, to jest problem. No ale chciałem mieć Flyrona, no.
A to szkoda. To dawaj, jeszcze idziemy bić.
No ale nie mamy Worma, to jest trochę lipa.
A.
To co, może cięcie zrobimy i damy radę go zabić jeszcze raz.
Dobra, dawaj, idziemy drugi raz.
Dobra, ziomeczki, jesteśmy z powrotem znowu po cięciu i będziemy bić po raz kolejny właśnie Duke Fishrona, tylko że tym razem jest zmiana ról, bo to ja czekam na platformie, a Mangetsu
Dokładnie bije sobie Fishrona i go przywołuje, proszę bardzo.
przywołuje go, tak jest, na platformę. Czekamy właśnie, bo już tam leci z Gravitation Potion. Tak mi się wydaje.
Chyba widać na minimapce czy mapce tam.
Czekaj, synku, zaraz to sprawdzimy. Ja, lecisz, będę cię obserwował.
No.
<laughs> Kurde, to jest, to jest najlepsza rzecz po prostu.
Dokładnie. Aż mu wziąłem naprawdę dużo, czterdzieści tysięcy ma. Dobra, już jestem przy gajdzie.
Dobra, Mangetsu już wrócił. E, także powinien być zaraz na platformie z naszym bossem, czyli Duke Fishronem. Uwaga.
Patrz, ile on ma H P. piętnaście tysięcy.
What the... On już jest po przemianie, stary. Nie no, ty jesteś koks, widzę.
<laughs>
Nie no, to ty jesteś najlepszy w tą grę, nie ma opcji, nie znam po prostu lepszej osoby, tak szczerze powiedziawszy.
Dobra, bijemy, osiem tysięcy ma.
Ale ja go w ogóle nie widzę, gdzie on jest.
Na lewo biegnij.
Nie, bo jakieś tsunami jest po środku, nie idzie tego przekroczyć. What the... Już zginął!
Kto zginął?
Nie, nie, jeszcze nie zginął.
Jesz- jeszcze nie zginął, ja w twoją stronę teraz lecę, żebyś go widział, nie?
Dobra.
O, daj go.
A i teraz będzie... I jest!
O! Flyron!
Tak!
<laughs> Piona, stary!
Ej, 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 ej. Aleś to stary, praktycznie go sam zabiłeś, chyba z czterdzieści pięć ka żeś mu za zabrał.
No prawda.
Ale co tam? Flyron. Okej, ziomeczki, jesteśmy już z powrotem w naszym domku po dwukrotnym biciu naszego bossa Duke Fishron. Jest ze mną Mangetsu oczywiście.
Siema!
Jako murzyn.
Siema!
Nie wiem czemu murzyńska kupa luto. E, dobra, to był taki bonusowy odcinek, w którym e, razem udało nam się go zabić.
Mm.
No i mam nadzieję, że się wam podobało. W przyszłości, no może coś się szykuje, Mangetsu. Who knows?
Who knows, who knows, hehe, hehe.
Kto wie, no dobra. Mam nadzieję, że się wam podobało. Oczywiście łapeczka w górę musi być. Subskrypcja, jeśli nie subskrybujesz, komentarz. Także widzimy się w następnym odcinku i zostają nam ostatnie dwa lub trzy odcinki, może jeszcze coś zrobimy dodatkowego.
I zapra- zapraszam na kanał Mangetsu.
Trzymajcie się, ziem... No właśnie, ale tego chyba nie trzeba mówić, bo wszyscy ciebie znają.
<laughs>
Trzymajcie się, ziomeczki, siemano, cześć.
Yo!